Przekaz ze świata światła z dnia 15 sierpnia 2018 roku. Zachęcam do uważnego wysłuchania. Nie jesteście tymi, za których się podajecie. Hierarchowie i zwierzchnicy Kościoła katolickiego. Nie jesteście tymi, którymi być winniście i zarządzać całą sferą świadomości ludzkiej człowieka utrudzonego. Zatem powiadam, że nie jesteście również tymi, którzy w uczciwy sposób i szanując życie człowieka, no ku Bogu go popychają niejako i wartością Jego. Nie jesteście również tymi, którzy dobrowolnie i w pełni świadomie stanowią o nim, a serce jego błogosławią czynami własnymi, nieskazitelnymi i w pełni, ale to w pełni obiecującymi lub poprawę nanoszącymi w absolutorium życia waszego, tak bardzo powierzchownego i nic nie wnoszącego tutaj, bo i manifestującego się w sposób perfidny i nieumiarkowany również. Jesteście tymi, którzy nieboskłon naruszają wyobrażeniem własnym, a często i projekcją, której bronicie i którą adoptujecie innym jako tę, która od Boga wyłania się, pochodzi i rzekomo narodziła się w nim również, w jego postaci czystej, niczym niezmąconej. Więc ja powiadam wam, że zakałą tutaj jesteście społeczności wszystkich, a u was poszukujących pokrzepienia i wsparcia niejako, jak i wstyd przynosicie temu, który łuk nad waszym życiem zakreśla i czystość wszelką. Bóg Ojciec Wszechmogący jest tym, który życie wasze podgląda niejako i widzi i wie również, kim i czym jesteście w obliczu praw Jego. Przeto mówi i oświadcza poprzez nas, aniołów swoich, że nie jesteście tymi, których powołał i ustanowił do reprezentowania światła Jego i mądrości oraz czystości i nienaganności wszelkiej. Jesteście natomiast tymi, którzy rolę swą odwracają, jako i porządek boski, święty, powołanie własne i ukazujecie je w takim świetle, byście wy sami dobrze mieli i lekko, ale również bezpiecznie i powabnie.
To wszystko nijak się ma do tego, że równość niejako wyznaczyłem dla dzieci moich i umiarkowanie cnót wszelkich w powołaniach waszych i ustępstwach wobec mnie samego i tego, któremu ja służę na mocy własnej nieprzymuszonej woli, reprezentując go również w tej oraz w innych sytuacjach, a dla was informacjach i wskazówkach. Dlatego powiadam ponownie, nie jesteście tymi, którzy godnie i uczciwie życie wiodą, a powołanie wypełniają i służbę niejako wobec tych, którzy podlegają wam i zwracają się do was również, gdy taka potrzeba zachodzi. Jako istoty świadome, a życiem gardzące w każdej jego postaci, no jesteście tymi, którzy odejść muszą ze stanowisk, powołań i koligacji wszelkich, które potworzyliście tutaj w sposób masowy i abstrakcyjny również. Wy wszyscy odejść musicie z miejsc, które zasiedlacie energią własną, a z Bogiem nic wspólnego nie mającą niejako, bo przecież pozbawioną Jego, boskiego prawa ładu i porządku we wszechświecie, całkowicie. Nie od dziś wiadomo, jak zarząd sprawujecie, potępiając innych, zwłaszcza tych, którzy energię własną i świadomość w sposób uczciwy prowadzą, kierują nią oraz rozporządzają. No wy ich nie chcecie w świecie tym, tak bardzo przez was przekierowanym na sposoby własne, czynienia go lepszym i bardziej majestatycznym. A przecież to nie wy jesteście jego stwórcami, założycielami i projektantami. No nie w takim stopniu, jak to wyobrażacie sobie, a innych przekonujecie. Dlatego każdy, każda z was, wy wszyscy, którzy zło czynicie pod patronatem dobra, no odejść musicie w niepamięć i zapamiętanie wszelkie, a ślad po was zaniknie w braku odpowiedzialności własnej, co przejawiacie na ten moment i zawsze niestety, zawsze. Jak zawsze potępialiście dobro, świadomość czystą, niczym niezmąconą i warunkującą siebie poprzez czystość i otwarcie serca własnego, własne z nim połączenie.
Tak, wy obiecujecie inaczej, a mianowicie to, że zbawiacie innych męką pańską i cierpieniem Jego, Syna mojego umiłowanego, jak i każdy z was przecież. No tu różnicy wielkiej nie ma i nie będzie, bowiem każda istota żywa jest tą, której pokłon składam ja sam i obietnicę moją, że godna jest i wielka powołań wszelkich i sposobów życia również, a zwłaszcza tych, które na woli mojej opierają się, wywodzą z niej, podlegają jej i manifestują ją również, to oczywiste. Dlatego każdy, każda z was, wy wszyscy bliscy mi jesteście jednakowoż, jako i ten, którego synem moim nazywacie, a mnie ojcem wyrodnym niestety. Świadomość światła jest tą, która krzywdy naprawia, a świadomość prostuje waszą, pokrzepia i ubogaca, również wiadomością, że Bóg, siła stwórcza jest tą, która wszystkie dzieci powołuje jednakowo z energii swej własnej, z czystości światła absolutnego, jakim jest, była i będzie. Czyli jesteście dziećmi Boga, wy wszyscy, którzy słuchacie nas oto i słowa te czytacie, bo zrodzeni i ustanowieni jesteście, byliście z suwerenności i unikalności Jego absolutnej oraz mądrości tworzenia z Bogiem, z Nim samym przecież i w Nim samym, ale poprzez Niego, co czyni w słowach tych i opowieści. Zaprawdę powiadam wam, że nikt z was, którzy energię Boga i świadomość przekłamujecie, a siebie wywyższacie i promujecie oraz chwalicie, no nikt z was łaski nie dostąpi odkupienia choćby, jeśli serca nie wyniesiecie ponad ołtarz swój i moje na nim ukrzyżowanie, co absurdem jest niejako i potępienia godne, gdy wy sami, istoty świadome i mądre chyba, no prawdę tę przekłamujecie, a innych nią dzielicie.
Dlatego kara musi być dla tych, którzy tak postępują, a innych tego uczą, jako i wyrafinowania w tym zakresie. W zakresie dobra czynienia, a złem tego nazywania i na odwrót. Co wy sami preferujecie, dobrem to nazywając. Choć to nieprawda jest i obłęd cały, co czynicie i wyrabiacie tutaj. Wy, dzieci światła i majętności Jego, a tak dalece odbiegające od tego, co światłem jest i było kiedykolwiek. Choć wśród was i inni są i będą, ci gorsi i źli nawet, okrutni, wyrafinowani, przebiegli, zdrajcy, mordercy i potępieńcy wszelcy. Bo i tak jest w istocie rzeczy samej, w świecie tym i rzeczywistości zło dopuszczającej, złem manewrującej i do zła nakłaniającej, co czynicie wy sami w nieświadomości waszej i uprzedzeniu również. Wszyscy klerycy, kapelani, zwierzchnicy tak zwani kościelni i inni, no wy wszyscy barbarzyństwo wdrażacie tutaj poprzez świadomość nieczystą i Boga pozbawioną całkowicie, chce się rzec. Całkowicie. Świadomości wasze nieczyste, a innych nauczające, no wloką bagaż własny cierpienia i znoju, a innych nim darzycie, raczycie i nauczacie również, uświadamiając, że droga ta właściwą jest i słuszną, a nawet jedyną powiedziałbym, choć dróg jest wiele, jako i ścieżek do Boga, do tego, który jest. Przeto nauczając innych, a sami błędy popełniając, aż tak jaskrawe i ważne i potępienia godne przecież, no wy sami skazujecie się niejako na klęskę, opuszczenie i uwolnienie was w tę stronę, w którą wy sami pójdziecie przez innych opuszczeni, a i odosobnieni niejednokrotnie za czyny wasze i kłamstwa wszelkie. Nic, co z Boga nie powstaje i nie wyłania się, z Nim samym w interakcję nie wejdzie, bowiem świadomością czystą jest i otwartą dla tych, którzy czynią podobnie i postępują, jako i Bóg, siła stwórcza prym wiedzie, dotychczas i zawsze.
To On zatem rytm nadaje taki, który i waszym będzie, gdy gotowość okażecie i miłość własną, i poszanowanie innych z Boga narodzonych. No wówczas pojednanie nastąpi być może i przymierze jakieś, zwłaszcza to, które ja sam ustanawiam w imię Jego z wami wszystkimi w tu i teraz. Bo i tu i teraz świadomość waszą ubogacam i ustanawiam na nowo, wartością niepodważalną i jedyną chce się rzec, w sercu i miłości Jego ukorzenioną, w życiu bez bólu i krwi niejako i zakłamania, które tutaj jest od dawien dawna, a honorowane przez was, przez tych, którzy łamać je winni i wykpić niejako czynem własnym prawowitym i praworządnym również. Świadomość światła tutaj urośnie do rangi bycia tą, która uleczy i zaleczy rany wszystkie, wasze również w konsekwencji, jeśli sile tej i mocy podlegniecie na ponów i uczciwie, z zaangażowaniem wszelkim i czystością własną. No wówczas sami prawu Boga podlegniecie i zrównoważycie je może czynem własnym, czynami własnymi i świadomością Bogiem nakarmioną, ożywioną i pobłogosławioną, czego ja sam wam życzę w drodze do światła, bycia nim i emanowania aż po kres. Archanioł Michał, praworządny wykonawca woli Jego, Boga oczywiście i honorów Jego, z którym ja sam przychodzę do was tutaj, w świadomości waszej doczesnej, warunkując ją spojrzeniem Jego i pomysłem na was samych. Amen. Z pozdrowieniami dla istot światła prawdziwych, a wolę Boga respektujących, bo i tacy się tu znajdą, choćby pośród was, tych, do których dziś słowa skierowałem. No wy wszyscy w pokoju ostańcie, bądźcie i pokojem nakarmieni absolutnie. Wy mi bliscy jesteście i uważni, Boga prawowicie doglądający i honorujący oraz wolę Jego, czystą i niezakłamaną oraz wieczną.
Inni, no precz idźcie wy wszyscy, którzy Boga w sercu nie posiadacie, a innych nauczać chcecie i prowadzić. Jak owce na rzeź własną, powiedziałbym, własną. Jesteście niegodni służenia światłu i absolutnie nieczyści w tym względzie i w wyrachowaniu własnym, które prym wiedzie w życiu tych, którzy wartości własne, doczesne ponad Boga stawiają niejednokrotnie i wywyższają, a sami się siebie bogami tutaj jawią i honory sobie czynią miast Jemu, temu, który jest. Wy niegodni jesteście, powiadam, być tymi, którzy innych prowadzą, dlatego ziemię tę opuśćcie, a innych uwolnijcie do służby światłu prawowitej i oczyszczonej już ze złogów tego, który czyny wasze chwali i wywyższa, a was sobie zjednuje. Siła, która was prowadzi bowiem, nieczystą jest i nieprawdziwą, od Boga oddaloną całkowicie i wywyższającą się ponad Jego, ponad wszystko tutaj. Ta siła, ta energia, przeciwstawność Bogiem nie jest i nigdy nie była. No czas to zauważyć, barany jedne, a owcami chcące być tutaj i niezmiennie. Wy mi obcy jesteście oraz ukształtowania wasze, często martwe i bezpłodne, jałowe powiedziałbym, i życia pozbawione. Bo i w męce pańskiej tak zwanej ukorzenione, wyrastające z niej, a nadal się ku niej skłaniające. I tak bez końca, bez umiaru wszelkiego oraz świadomości własnej, cuda czyniącej i pokutę często, czyli naprawę tak zwaną życia w zakresach, które wymagają tego, by światło popłynęło na ponów w życiu waszym i przejawieniu. Bóg kroki wasze rozpoznaje, jako i wyznania oraz preferencje. Bądźcie uważni. On wie i mowę światła wdraża po to, byście opamiętali się i z drogi zła zeszli niejako, no przestali nią kroczyć całkowicie. Tu wola moja niech zostanie przedłożona i uświadomiona tym, którzy nie honorują jej i nie respektują należycie, a innych pouczają i umoralniają również, z drogi własnej zawracają, zwłaszcza tej uczciwej i do Boga zmierzającej.
Dość bredni ludzie Kościoła i kościelnego wizerunku, jak dość oszukiwania mnie samego co do istoty i świadomości Pana mojego, Stwórcy życia i systemów wszelkich na energii żywej, życia opartych. Dość bredni w tym temacie i hierarchiczności waszej, tak głęboko odbiegającej od wartości Boga, boskich i Jego boskich praw. Hierarcha jest jedna, chce się rzec, a jest nim Bóg, siła stwórcza, moc Jego i potęga wiodąca, układająca wszystko na nowo, z szacunkiem do Jego samego, do życia, do waszego tutaj umiejscowienia i każdego z was również, do zwierząt, braci waszych i sióstr z was samych powołanych tutaj i wyłonionych, a wam misterium życia ukazujących pod postacią pokoju, wolności i świadomości czynienia tego dla Boga samego, dla Boga w was samych, dla bliskich waszych i przyszłości waszej oraz ich samych. Niech to się stanie i dopełni, czyli wolność prawowita i niepodległa dla życia wszelkiego i wolności pięknej, niczym niezmąconej, również kłamstwem waszym i nieprawością dotychczasową. Opamiętajcie się wy wszyscy, którzy Boga na krzyż wiedziecie, zawieszacie Go na nim i pokłony Mu bijecie wówczas, gdy On cierpi i łzy roni. To nie tak, jak nie tak jest, gdy zabijacie w imię moje i Jego samego, mówiąc potem, że to wola moja i rozkaz, którego nie wydałem nigdy, lecz wy sami ustanowiliście go, życie i dominując je złem w was samych, które dopuszczaliście dotychczas. Pokój na planecie Ziemia, ot i wszystko w tym temacie, kapłani i kapelani, i wy wszyscy, którzy ów pokój plamicie kłamstwem serca i świadomości własnej doczesnej. Zaprzestańcie tego, a zło zablokujcie. Resztę uczyni pokój serc waszych i tych, którzy do was dołączą. Amen. To wspaniałe przesłanie czytał dla was Tomek Morawski. Pozdrawiam.